Moja piękna sułtanko, tak się cieszę, że przyjechałaś. Sułtanka Gülbahar z radością ściskała swoją przybraną córkę. Hatice, Hundi! Zawołała matka w stronę bliźniaczek, które biegały po komnacie. Przywitajcie się z babcią.
Validem?
Podbiegły do Gülbahar i ucałowały jej dłonie.
Hoş geldiniz.
Siostro, uśmiechnęła się Ayla do Gevher. Nie cieszysz się, że przyjechałam? Co ty mówisz? Zdziwiła się blondynka. Bardzo się cieszę. Rzeczywiście, aż promieniejesz z radości, zadrwiła brunetka. Myślami jesteś zupełnie gdzie indziej. Chcesz mi o czymś powiedzieć? Porozmawiamy wieczorem, odparła Gevherhan, wskazując na matkę. Jak będziemy same. Nagle usłyszały krzyki. Ewidentnie coś się działo na dole. Co tam się dzieje? Zdenerwowała się Gülbahar. Kto tak wrzeszczy? Nie daruję wam! Nie daruję! Osobiście odbiorę wam życie! Wpadłam rozwścieczona do pałacu. Nikt mnie nigdy nie widział w takim stanie. Byłam chodzącą furią. Nie daruję wam! Zniszczę harem, a znajdę winnego! Za wszystko mi zapłacicie! Sułtano! Zawołała przerażona Amira Hatun. Nieodo! Jeszcze się pytasz? Wrzasnęłam, zaciskając zakrwawione pięści. Nikomu nie daruję! Od dawna to planowaliście! Nie pozwolę wam, rozumiecie? Nie pozwolę! Sułtanko Nadire! Usłyszałam pełen wściekłości głos sułtanki Gülbahar. Stała w drzwiach głównej sali. Powoli podeszła w moim kierunku. Jakim prawem zachowujesz się tak na oczach całego pałacu? Rozumiem twój ból, ale to już nic mnie to nie obchodzi! Wrzasnęłam jeszcze bardziej rozwścieczona. Nie daruję nikomu! Nadire, zwróciła się do mnie łagodnie Gevher, która zaczęła się ostrożnie zbliżać. Powiedz mi co... Allah! Urwała, bo zobaczyła moje zakrwawione ręce. Dziewczyno, coś ty zrobiła! Zawołała przerażona sułtanka Analia, która przybiegła, jak tylko usłyszała zamieszanie. Czyja to krew? Patrzyłam na ich zatrwożone twarze. One nic nie wiedziały. Wzięłam kilka głębokich oddechów, aby uspokoić głos. Bajazyda.
Dało się słyszeć jęk rozpaczy. Niektórym z dziewcząt zrobiło się duszno. Co ty mówisz? Krzyknęła blondynka i złapała mnie za ramiona. Co się stało Bajazedowi? Zaatakowali go! Powiedziałam pełnym nienawiści głosem. Postrzelili na moich oczach! Bajazed! Wyszeptała Gülbahar z trudem łapiąc oddech. Bajazed! Oğlum! Straciła przytomność i osunęła się na ziemię. W ostatniej chwili złapała ją Amira Hatun. Walidem! Selim Aga biegł przez pałacowe ogrody. Szukał odpowiedniego miejsca, by ukryć swój łuk. W końcu znalazł jakieś drzewo, które by się do tego nadawało. Rozkopał ziemię i ukrył tam narzędzie zbrodni. A! Krzyknął przerażony, bo stała nad nim Ceren Hatun. Oszalałaś? Powiedział, łapiąc się za serce. Naprawdę kiedyś przez ciebie dostanę zawału. Przestań jęczeć! Warknęła zniecierpliwiona dziewczyna. Załatwione? Chyba tak. Nie wiem. Jak to nie wiesz? Po prostu nie wiem. Nie postrzeliłeś go? Postrzeliłem, ale co ale? Ale nie wiadomo, co będzie dalej! Krzyknął zirytowany. Mają tu dobrych medyków. Możliwe, że z tego wyjdzie. Możliwe? Nie, no świetnie. Wytłumacz mi, po jaką cholerę zorganizowaliśmy to wszystko, żeby teraz usłyszeć, że jego wyzdrowienie jest możliwe. O co ci chodzi, kobieto? Zdenerwował się Selim. Zrobiłem to, o co mnie prosiłaś. Starałem się jak mogłem. Za efekt nie odpowiadam. Nic nie potrafisz zrobić jak należy. Mruknęła jeszcze coś pod nosem i odwróciła się na pięcie, żeby odejść. Zaraz! Zawołał halabardzista, łapiąc ją za rękę. Przysługa za przysługę. Coś mi jednak obiecałaś. Gdzie moja nagroda? Ach tak, powiedziała słodko Ceren. Rzeczywiście, byłabym zapomniała. Odwróciła się i pocałowała go w usta. Znów rozpięła dwa guziki sukni. Zamknij oczy, szepnęła mu zmysłowo do ucha. Selim zrobił to, o co go prosiła. Przejechała ręką po jego torsie i stanęła tuż za nim. Nie mogłeś się doczekać, prawda? Wyszeptała mu do ucha. W odpowiedzi usłyszała pomruk zadowolenia. Obiecałam ci coś niesamowitego.
Proszę bardzo. Oto twoja nagroda. Niespodziewanie wyciągnęła spod sukni sztylet i podcięła mu gardło. Nawet nie mrugnęła okiem. Zakrwawiony halabardzista padł bez życia na ziemię. Dziewczyna bezceremonialnie wytarła nóż o trawę i schowała pod swoje ubranie. Kiedy odchodziła, przypadkiem pobrudziła skraj sukni krwią. Ech, nawet umrzeć nie potrafisz porządnie. Biegłam szybko po haremowych korytarzach. Liczyła się każda sekunda. Sama nie wiem, o czym wtedy myślałam. Tak naprawdę to były setki podejrzeń. Bałam się. Sułtanom? Skłoniła się zaskoczona Asme, kiedy wpadłam do swojej komnaty. Co się... Sułtanom! Cofnęła się z przerażeniem, gdy zobaczyła moje zakrwawione ręce. To nic takiego. Odparłam zniecierpliwiona, ocierając rękawy. Gdzie jest Osman? W tej chwili z małego pokoiku wyszła Melek Hatun. Trzymała na rękach mojego synka. Annem! Annem! Zawołał chłopiec, gdy tylko mnie zobaczył. Wyciągnął rączki w moją stronę. Aż ugięły się pode mną nogi. Czy on przed chwilą powiedział: Mama? Podeszłam wolniutko do małego księcia. Gdyby mógł, wyrwałby się rudowłosej służącej, która na początku nie chciała go puścić. Jednak gdy Osman złapał moją rękę, nie minęła sekunda, a znalazł się w moich ramionach. Zaczął się radośnie śmiać. Synku, wyszeptałam, całując go i tuląc. Osman, mój maleńki, przepraszam, już nigdy cię nie zostawię, nigdy więcej. Jesteś sensem mojego życia. Już więcej się nie rozstaniemy. Nigdy nie pozwolę cię skrzywdzić. Już zawsze będę przy tobie. Nie mogłam powstrzymać łez płynących po mojej twarzy. Chociaż niech sobie płyną, to z radości. Służące, które obserwowały całe zdarzenie, również ukradkiem ocierały oczy. Wszyscy czekali, kiedy wreszcie nadejdzie ta chwila. Pani? Odezwała się w końcu nieśmiało Melek. Co się dzieje? Czyja to krew? Sułtana Bajazyda. Powiedziałam smutno i przytuliłam jeszcze mocniej Osmana. Ustrzelili go w ogrodzie. Skoro odważyli się zaatakować samego sułtana, życie księcia również może być w niebezpieczeństwie. Dlatego od razu przybiegłam tutaj, żeby sprawdzić, czy Osman jest bezpieczny. Dzięki Bogu nic mu nie jest.
Oczywiście, pani, powiedziała dumnie Melek. Nie spuszczamy z księcia oka. Nawet mysz się tu nie prześlizgnie. Wiem, uśmiechnęłam się do dziewczyny. Dziękuję wam. Dziękuję też, że byłyście przy nim, kiedy ja nie mogłam. Nie mówmy o przeszłości, pani, odezwała się Razije. Najważniejsze, że wróciłaś. Musisz teraz naprawdę wziąć się w garść. Jeżeli sułtanowi stało się coś poważnego... Boże, uchowaj! Zawołała Asmę. Oczywiście, miejmy nadzieję, że tak nie jest, kontynuowała szatynka. Ale musimy brać... Sułtanem. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że co by się nie działo, będziemy przy tobie. Dziękuję. Wydusiłam szczerze wzruszona. Zobaczymy się później. Teraz muszę walczyć. W tym czasie w komnacie sułtana panowało zamieszanie. Medycy krzątali się wokół Bajazyda. Gdzieś z boku stał wściekły Aram. Salih Efendi! Zawołał szambelan do siwego mężczyzny. Co z sułtanem? Szambelanie, odparł medyk. Robimy co możemy. Na razie sytuacja jest bardzo poważna. Macie zrobić wszystko, aby sułtan wyzdrowiał. Inaczej odpowiecie za to własnym życiem. Staruszek ukłonił się niezdarnie i wrócił do Bajazyda. Hünkârım, modlił się gorliwie Aram. Błagam, nie poddawaj się. Walidem? Valide Sultanem aç gözlerini. Sułtanka Gülbahar otworzyła oczy. Wszyscy stali nad nią zaniepokojeni. Allah şükür! Zawołała Gewher, pomagając matce wstać. Tak nas wystraszyłaś. Nieważne, przerwała Greczynka, zrywając się z łóżka. Co z Bajezydem? Nie wiemy, matko, odezwała się Ayla. Nie chcą nas tam wpuścić. A Nadire? Co z Nadire? Była w szoku, powiedziała Majsun, podając sułtance kubek z wodą. Biedna sułtanka. Najpierw straciła dziecko, teraz zaatakowali na jej oczach sułtana. Najgorsze, że cierpi na tym Szehzade Osman. Właśnie, zawołała Analia. Gdzie jest Osman? W tym momencie weszłam do komnaty razem z małym księciem. Widok mnie, tulącej synka, na początku zaskoczył, a następnie rozczulił zebranych. Nadire, uśmiechnęła się Gewherhan, podchodząc do nas i biorąc Osmana za rączki. Wróciłaś. Nareszcie.
Ścisnęłam blondynkę za rękę. Nie potrzeba było wielu słów. Wiedziałam, że nigdy we mnie nie zwątpiła i czekała na moment, kiedy w końcu się otrząsnę. Co z Bajezydem? Zapytałam w końcu. Nie wiemy, odpowiedziała Ayla. Nie chcą nas tam wpuścić. Jak to nie chcą? Oburzyłam się. Nie mają prawa. Odwróciłam się na pięcie, żeby odejść. Nadire! Usłyszałam głos sułtanki matki. Nie można tak. Zatrzymałam się. Pani, w tej chwili naprawdę nic mnie nie obchodzi, co można, a czego nie można. Życie mężczyzny, którego kocham, jest zagrożone. Muszę teraz przy nim być. Idziesz ze mną? Gülbahar rzuciła okiem na swoich najbliższych i nim ktokolwiek zdążyłby zareagować, zerwała się i popędziła ze mną w kierunku Złotej Drogi. Karaman. Widzisz, Abdul? To twój młodszy brat. Będziesz się o niego troszczył? Sułtanka Jeniszach siedziała w komnacie ze swoimi synami. W kołysce leżał złotowłosy niemowlak. Pochylał się nad nim starszy, jasnowłosy książę. Muradem? Aslanem? Uśmiechała się w stronę malca młoda sułtanka. Jesteś tak podobny do taty. Kiedy wróci, będziesz już dużym chłopcem. <laughs> Ty to już w ogóle, Abdullah. Szatynka przytuliła mocno swojego pierworodnego. Była tak szczęśliwa. Miała dwóch wspaniałych synów, była sułtanką, ukochaną księcia. Kilka lat temu nie marzyła nawet o takiej przyszłości. Pamiętała, jakby to było wczoraj. Miała 14 lat. Trafiła do miejsca, które było piekłem. Kilkanaście dziewcząt w jej wieku, może trochę starszych. Na każdą czwórkę przypadał jeden strażnik. Ale oni nie byli najgorsi. Kilku z nich miało resztki sumienia, może nawet okruchy serca. Poniżenie. Kazali im tańczyć w niezwykle skąpym stroju przed starszymi mężczyznami, a kiedy któraś z nich przypadła któremuś do gustu, wtedy Jeniszach aż wstrząsnęły dreszcze. To zbyt bolesne wspomnienie. Gdyby nie Janginaga, znalazł się tam przypadkiem. Zabrał stamtąd. Uratował. Potem przedstawił sułtance Ciczek, a ona ją wybrała. Dla niego. Dla Dżema.
Bała się. Bała się, że temu nie podoła. Ale gdy tylko go poznała, czuła, że jest inny. Delikatny, wrażliwy, czuły. Przy nim poczuła się jak prawdziwa kobieta. U jego boku odnalazła szczęście. Tak bardzo chciała znów utonąć w jego ramionach, poczuć jego zapach. Tak za nim tęskniła. Stambuł. Stałam razem z sułtankami przed komnatą sułtana. Medycy wyprowadzili nas niemal siłą. Ale nie było innego wyjścia. Sułtanka Gülbahar nie wytrzymałaby tam ani chwili dłużej. Gevher i Ayla podtrzymywały ją, by znów nie straciła przytomności. Ja też ledwie trzymałam się na nogach. Dlaczego właśnie nam ciągle przydarza się coś złego? Spytała sułtanka matka, wtulając się w córki. Uspokój się, ofuknęła ją Analia. Nie panikuj. Na razie jeszcze nic nie wiadomo. Trzeba być dobrej myśli. Módlmy się za naszego sułtana. Zgodnie uznałyśmy, że należy powstrzymać emocje. Zwłaszcza ja musiałam się wyciszyć. Dla Osmana. Po chwili podszedł do nas Tykuraga. Sułtanom? Skłonił się nisko. Beyaz Aga chce się widzieć z sułtanką matką i sułtanką Nadire. Kto to? Spytałam zaskoczona. O co chodzi? Podobno przysłał go Rüzgar Aga. Czeka na was na południowym dziedzińcu. Spojrzałam na matkę Bajazyda i razem ruszyłyśmy w wiadomym kierunku. Zastanawiałam się, co tak ważnego miał nam do przekazania ten człowiek od Rüzgaragi. Widywałam go bardzo rzadko. Wiedziałam, że to najbardziej zaufany sługa Bajazyda. Chyba nawet bardziej od Arama. Zabierał go wszędzie. Towarzyszył mu nawet w Amasji. Valide Sultanem? Skłonił się nisko mężczyzna. Nadire Sultanem? Beyaz Aga? Przywitała go zniecierpliwiona Gülbahar. O co tutaj chodzi? Pani, od lat służę Rüzgarowi Adze. Jestem jego prawą ręką. Tym samym byłem bardzo blisko sułtana. Do rzeczy, Beyaz! Odezwałam się już mocno przestraszona, próbując ułożyć sobie Osmana wygodniej na rękach. Po co przyszedłeś? Rüzgar Aga cały czas trzyma rękę na pulsie, wyjaśnił Beyaz. Jeden z medyków, wielki Batuhan Efendi, to jego ojciec. Stan sułtana jest poważny. Okazało się bowiem, że strzała była zatruta.
Razem z sułtanką Gülbahar wstrzymałam oddech. Trucizna? Nie, nie. Kto by się na to odważył? Jeżeli, nie daj Boże, sułtanowi coś się stanie, kontynuował mężczyzna. Musimy myśleć o sprawach państwowych. Niestety, Şehzade Cem nadal więziony jest przez giaurów, więc nie będzie mógł objąć władzy. Nie tłumacz mi zasad, powiedziała zdenerwowana Greczynka. Doskonale wiem, jak należy postąpić. Zgodnie z prawem na tronie wtedy zasiądzie Osman. Popatrzyłam na nią zszokowana. Co ona mówi? Przecież to jeszcze dziecko. Pani, wyjąkałam, jak to sobie wyobrażasz? Osman jest taki maleńki. Osman jest następcą tronu, odpowiedziała łamiącym się głosem Gülbahar. Jeżeli stanie się najgorsze, to on zostanie ogłoszony sułtanem. No właśnie, wtrącił się Beyaz. Niezupełnie. Nie? W tej sprawie przybyłem, sułtanu. Jak sama doskonale wiesz, zgodnie z zasadami na tronie powinien zasiąść najstarszy syn zmarłego władcy. Oczywiście jest nim Şehzade Osman. Nie wiesz o pewnym fakcie, który jest niezwykle istotny w obecnej sytuacji. Mówże, człowieku! Kiedy Şehzade Bayezid przyjechał do Amasji, zaniedbywał swój harem. Nesajem Kalfa, zgodnie z twoim rozkazem, robiła co mogła, by został zachowany porządek. W końcu udało się znaleźć odpowiednią nałożnicę dla księcia. Zbladłam. Czułam, że krew odpływa mi z twarzy. Jaki to ma związek z obecną sytuacją, Bejaziago? Mój syn ma prawo mieć tyle nałożnic, ile tylko zapragnie. Wszyscy o tym wiedzą. To prawda, pani, przyznał jej rację. Jednak nie wszyscy wiedzą, że ta dziewczyna zaszła wtedy w ciążę. Zorientowała się dopiero, gdy książę już jako sułtan wrócił do stolicy. Urodziła to dziecko w Amasji. Dała sułtanowi syna. To jemu należy się tron.